Joł, bracia i siostry. Dziś trochę zabawimy się w Globetrotterów, jak w numerze Deluxe JWP PCP Yo, czyli Globetrotter, i pośmigamy trochę po różnych zakątkach świata. Pozwiedzamy legalne spoty, będzie ich, jak sam tytuł wskazuje, 12. Oczywiście takich legendarnych Hall of Fame'ów jest dużo więcej. Prawie każde miasto ma taki spot, gdzie malują lokalne i nie tylko lokalne legendy. Te, o których dziś wspomnę, są albo były, albowiem część z nich już nie istnieje. Owiane są światową sławą i ludzie z całego świata przyjeżdżają lub też przyjeżdżali oczywiście, aby tam malować czy podziwiać prace, które tam powstają. Ale oczywiście najpierw ogłoszenia parafialne. W ostatnim odcinku prosiłem o pytania pod ostatnim filmem do nagrania Q&A, ale dostałem ich może z 5. Słabo to trochę wygląda jak na 6000 subskrypcji, które właśnie niedawno pykło, za co oczywiście serdecznie dziękuję. Głównie dziękuję wiernym subskrybentom, tym, którzy są aktywni. Jednak słabo to wasze zaangażowanie mimo wszystko wygląda. Jak na tyle ludzi obserwujących wygląda na to, że już wszystko wiecie i nie macie pytań. Ja wkładam naprawdę wiele pracy i poświęcam naprawdę dużo czasu na ten kanał, czego ludzie z zewnątrz być może nie widzą, ale takie są fakty. Fajnie byłoby, gdybyście się jakoś odwdzięczyli, tak więc czekam na pytania do Q&A pod tym właśnie filmem. Spróbujmy jeszcze raz, tak więc piszcie pytania do Q&A pod tym filmem, piszcie je w komentarzach, a jeśli ich nie przybędzie, jeśli nie będzie ich za wiele, to po prostu nagram to, co jest. No i następny film będzie trwał jakieś 59 sekund, z racji tego, że jest tak mało pytań. Tak więc jeszcze raz, ostatnia szansa na zadanie pytania. To dużo Was nie kosztuje, my będziemy mieli materiał na kolejne nagrania, a na pewno jest jakieś gro osób, które z chęcią by takie coś obejrzało, tak więc zapraszam jeszcze raz do zadawania pytań w komentarzach pod tym właśnie filmem. A jak już mówimy o zaangażowaniu, to oczywiście poproszę tradycyjnie o lajki i może dislajki, bo są tacy, no zdarza się jeden, dwóch takich cwaniaków. Tak więc apel do Was, jak już zostawiacie dislike'a, to zróbcie to dla pewności dwa razy. Kliknijcie guziczek razy dwa. Nowe osoby zapraszam oczywiście do subskrypcji kanału i uderzenia w dzwon, aby nie omijały Was żadne odcinki. No i oczywiście, jak już tak gadamy właśnie o tym zaangażowaniu, komentujcie, lajkujcie, dzielcie się tym kanałem z innymi. Tradycyjnie też zapraszam wszystkich na moje social media. Postaram się tam wrzucać jeszcze więcej materiału, którego nie zobaczycie tutaj. Nie przedłużam już. Zapraszam wszystkich na podróż dookoła świata. Yo!
Pierwszym legendarnym Hall of Fame'em jest Five Points w Nowym Jorku. Five Points był dawnym kompleksem fabrycznym w Long Island, we wcześniej wspomnianym Nowym Jorku, który stał się znany jako Mekka graffiti i był uważany za jedną z najlepszych galerii graffiti na świecie. Kompleks składa się z kilku budynków pokrytych tysiącami malowideł ściennych i graffiti artystów z całego świata. Five Points został założony w 1993 roku przez artystę Jonathana Cohena, znanego również jako Meres One, który współpracował z właścicielem budynku Jerrym Wolkoffem, aby stworzyć przestrzeń, w którym artyści graffiti mogliby legalnie tworzyć swoje prace. Z biegiem lat Five Points stało się rajem dla artystów graffiti i celem podróży osób zainteresowanych sztuką uliczną. Five Points został uznany nawet za instytucję kulturalną przez miasto Nowy Jork. Niestety w 2013 roku właściciel budynku, firma Wolkoff, zdecydowała się na wyburzenie kompleksu, aby zrobić miejsce dla nowych, luksusowych apartamentów. Decyzja ta spotkała się z powszechnym oburzeniem społeczności graffiti i street artu, która postrzegała Five Points jako ważny punkt orientacyjny kultury. Pomimo jego wyburzenia dziedzictwo Five Points żyje nadal, miejsce to zostało upamiętnione nowym muralem, a w 2014 roku ukazał się film dokumentalny o kompleksie. Artyści graffiti, którzy malowali w Five Points, nadal tworzą swoje prace w innych miejscach w całym Nowym Jorku i na całym świecie, a wpływ Five Points można zobaczyć w wielu innych galeriach graffiti, które pojawiły się w miastach na całym świecie. Kolejna miejscówka Hosier Lane to słynna galeria graffiti znajdująca się w Melbourne w Australii. Tak więc zrobiliśmy sobie przelot na inny kontynent. Uliczka ta znajduje się w samym sercu miasta pomiędzy Flinders Street i Little Flinders Street i jest znana z żywej i kolorowej sztuki ulicznej. Hosier Lane ma bogatą historię jako centrum sztuki ulicznej i graffiti. Zyskała popularność w latach 90., kiedy artyści graffiti zaczęli wykorzystywać ściany alei do prezentowania swoich prac. Od tego czasu Hosier Lane stała się miejscem obowiązkowym dla miłośników sztuki ulicznej i turystów odwiedzających Melbourne. Uliczka ciągle się zmienia, regularnie pojawiają się nowe dzieła sztuki ulicznej i graffiti. Dzieła są tworzone zarówno przez lokalnych, jak i międzynarodowych artystów, a aleja stała się przestrzenią, w której artyści mogą prezentować swoje prace i pokazywać swoją twórczość. W ostatnich latach Hosier Lane spotkało się z pewnymi kontrowersjami, ponieważ miasto Melbourne próbowało uregulować graffiti i sztukę uliczną w okolicy. Jednak ulica pozostaje popularnym miejscem dla entuzjastów sztuki ulicznej i nadal inspiruje i wpływa na scenę sztuki ulicznej w Melbourne, jak również poza nią. Teraz pyk cmyk i jesteśmy w Europie.
Miejscówka numer 3, La Plaza de las Tres Chimeneas. <laughs> Chyba dobrze czytam, nie sprawdziłem, jak to się wymawia, ale na polskie to będzie Plac Trzech Kominów. Jest to słynna galeria graffiti znajdująca się w Barcelonie w Hiszpanii. Plac znajduje się w sąsiedztwie Poble Sec i słynie z żywej i kolorowej sztuki ulicznej. Plac ma bogatą historię jako centrum sztuki ulicznej i graffiti. Stało się popularne w latach 90., kiedy lokalni artyści graffiti zaczęli wykorzystywać ściany placu do prezentacji swoich prac. Tego czasu La Plaza de las Tres Chimeneas stał się obowiązkowym celem podróży miłośników sztuki ulicznej i turystów odwiedzających Barcelonę. Dzieła sztuki znajdujące się na Plaza de las Tres Chimeneas są tworzone zarówno przez lokalnych, jak i międzynarodowych artystów, a plac stał się miejscem, w którym artyści mogą prezentować swoje prace i wyrażać swoją kreatywność. Sztuka ciągle się zmienia, a nowe dzieła pojawiają się regularnie, co sprawia, że jest to dynamiczne i ekscytujące miejsce do odwiedzenia. W ostatnich latach plac spotkał się z pewnymi kontrowersjami, ponieważ miasto Barcelona próbowało uregulować, tak jak w poprzednim miejscu, o którym wspomniałem, miasto starało się uregulować graffiti i sztukę uliczną w okolicy. Jednak miejsce to pozostaje nadal popularnym miejscem dla entuzjastów sztuki ulicznej i nadal inspiruje i wpływa na scenę sztuki ulicznej w Barcelonie, jak również poza nią. Numer 4. Szybki przeskok na moje kochane, słoneczne Wyspy Brytyjskie, czyli Leake Street Tunnel, znany również jako tunel Banksy'ego. To słynna galeria graffiti znajdująca się w Londynie, w Anglii. Tunel znajduje się pod peronami stacji Waterloo i słynie z żywej i kolorowej sztuki ulicznej. Lake Street Tunnel zyskał popularność w 2008 roku, kiedy został oficjalnie otwarty jako legalna przestrzeń dla artystów graffiti, którzy mogą prezentować swoje prace. Od tego czasu tunel stał się centrum sztuki ulicznej i graffiti w Londynie oraz miejscem obowiązkowym dla entuzjastów sztuki ulicznej i turystów odwiedzających miasto. Dzieła sztuki znajdujące się w Lake Street Tunnel są tworzone zarówno przez lokalnych, jak i międzynarodowych artystów, a tunel stał się przestrzenią, w której artyści mogą prezentować swoje prace i twórczość. Tunel ma się dobrze, nawet ostatnio dostałem kilka zaproszeń, również też od Was, drogą mailową, na taki mini jam właśnie w tym tunelu. Niestety ja mam jakieś 4 godzinki, 4,5 do tego miejsca, tak więc nie mam zbytnio czasu, żeby tak daleko podróżować, ale myślę, że fajnie byłoby coś takiego kiedyś uskutecznić. Może z czasem mi się to uda. Tak czy siak tunel oczywiście działa nadal i moim zdaniem jest to dosyć ekscytujące miejsce do odwiedzenia. Oprócz graffiti i sztuki ulicznej w Lake Street Tunnel organizuje się również różnorodne imprezy, w tym muzykę na żywo, pokazy filmowe i wystawy sztuki. Tunel stał się kulturalnym punktem Londynu i symbolem tętniącej życiem sceny street artu. Chociaż tunel jest legalną przestrzenią dla graffiti i sztuki ulicznej, podlega pewnym zasadom i przepisom, aby zachować bezpieczeństwo i szacunek dla otaczającej społeczności. Niemniej jednak tunel pozostaje popularnym celem entuzjastów sztuki ulicznej i nadal inspiruje i wpływa na scenę sztuki ulicznej w Londynie, jak i również tak naprawdę na całym świecie. Miejsce numer 5. Mauer Park w Berlinie. Ostatnio udało mi się to miejsce odwiedzić. Chyba jedyne z tych wszystkich wymienionych tutaj, no ale dobre i to. Jest to słynna galeria graffiti znajdująca się w dzielnicy Prenzlauer Berg w Berlinie. Oczywiście w Niemczech. Nazwa parku pochodzi od muru berlińskiego, który dzielił miasto i przebiegał przez obszar, na którym obecnie znajduje się park. Mauer Park stał się centrum sztuki ulicznej i graffiti w Berlinie, a ściany i budynki pokryte są żywymi i kolorowymi dziełami sztuki. Park stał się miejscem obowiązkowym dla miłośników sztuki ulicznej i turystów odwiedzających miasto, tym bardziej tych zainteresowanym street artem i graffiti. Dzieła, które możecie znaleźć w Mauer Park, są tworzone zarówno przez lokalnych, jak i międzynarodowych artystów, a park stał się przestrzenią, w której artyści mogą prezentować swoje prace i wyrażać swoją kreatywność. Oprócz graffiti i sztuki ulicznej Mauer Park słynie również z niedzielnego pchlego targu i sesji karaoke, które przyciągają tłumy z całego miasta. Park stał się kulturalnym punktem Berlina i symbolem tętniącej życiem sceny street artu. Chociaż graffiti i sztuka uliczna w Mauer Park są w dużej mierze nieregulowane, podjęto wysiłki w celu zachowania i ochrony dzieł sztuki, ponieważ stały się one ważną częścią dziedzictwa kulturowego miasta. Niemniej jednak park pozostaje popularnym miejscem dla entuzjastów sztuki ulicznej i nadal inspiruje i wpływa na scenę sztuki ulicznej w Berlinie i poza nim. Miejsce numer 6. The Legal Wall w Kopenhadze w Danii. To galeria sław graffiti, w której artyści uliczni mogą legalnie tworzyć i wystawiać swoje dzieła. Znajdująca się w dzielnicy Nørrebro jest zarządzana przez gminę Kopenhaga i jest otwarta dla każdego, kto chce zaprezentować swoją sztukę. Legal Wall powstał w 2007 roku jako odpowiedź na rosnącą liczbę nielegalnych graffiti w mieście. No jest to fajna forma tego, że lokalna władza może w ten sposób zachęcić młodych ludzi takim legalnym miejscem do malowania tam. W ten sposób trochę ogranicza nielegalne działalności, no ale ci, co lubią hardcore, to zawsze będą lubić hardcore i koniec. Miejsce zapewnia artystom ulicznym bezpieczną i legalną przestrzeń do uprawiania swojej sztuki bez obawy o aresztowanie lub grzywnę. Ściana jest otwarta zarówno dla duńskich, jak i międzynarodowych artystów, a wystawiane dzieła sztuki nieustannie się zmieniają, co czyni je przestrzenią stale ewoluującą i dynamiczną. Ściana stała się ważną częścią sceny sztuki ulicznej w Kopenhadze i popularnym celem zarówno turystów, jak i mieszkańców. Prezentowane dzieła sztuki są różnorodne i często odzwierciedlają kwestie społeczne i polityczne, a także ekspresję artystyczną. Ściana stała się także przestrzenią współpracy artystów i dzielenia się pomysłami, sprzyjając poczuciu wspólnoty i kreatywności na scenie sztuki ulicznej w Kopenhadze. Ogólnie rzecz biorąc, Legal Wall w Kopenhadze jest przykładem tego, jak miasto może przyjąć i wspierać sztukę uliczną oraz zapewnić artystom przestrzeń do legalnego i bezpiecznego uprawiania swojego rzemiosła. Jest świadectwem mocy sztuki ulicznej i przekształcaniu i wzbogacaniu przestrzeni publicznych oraz inicjowaniu ważnych rozmów na temat sztuki, kultury i społeczeństwa. Miejsce numer 7. Graffiti Alley, znana również jako Rouge Lane lub Graffiti Path, to popularna galeria graffiti w Toronto w Kanadzie. Aleja znajduje się w dzielnicy mody w centrum Toronto i słynie z tętniącej życiem i stale zmieniającej się sztuki ulicznej. Aleja rozciąga się na kilka przecznic i jest pokryta kolorowymi graffiti i malowidłami ściennymi, muralami od różnych tematów politycznych po odniesienia do popkultury. Stał się ośrodkiem dla artystów ulicznych, którzy przyjeżdżają z całego świata, aby wystawiać swoje dzieła. Aleja jest również popularnym celem turystów i mieszkańców, którzy gromadzą się w okolicy, aby robić zdjęcia i podziwiać dzieła sztuki. Graffiti Alley jest wyjątkowa, ponieważ jest legalną przestrzenią, w której artyści uliczni mogą prezentować swoje prace. Aleja jest utrzymana przez miasto Toronto, a artyści muszą uzyskać pozwolenie przed malowaniem. Pozwala to na tworzenie wysokiej jakości i dobrze wykonanych prac, a także możliwość utrzymania bezpiecznego i pełnego szacunku środowiska zarówno dla artystów, jak i gości. I to też widzicie jest rozwiązanie. Ja bym oponował za tym. W każdym takim miejscu, mówię tutaj o Hall of Fame'ach, powinna być jakaś rada, nazwijmy to rada starszych, którzy udziela takich pozwoleń, bo niestety zdarza się, że są ludzie, którzy nie respektują nawet legend graffiti. Jak już mówiłem w filmie o przykazaniach graffiti, do którego odnośnik tutaj, są pewne niepisane prawa, których powinniśmy się trzymać. Aleja stale się rozwija, dodawane są nowe dzieła sztuki, a stare elementy są zamalowywane. Tworzy to dynamiczne i ciągle zmieniające się środowisko, które odzwierciedla różnorodność i kreatywność społeczności sztuki ulicznej w Toronto. Dzieła często odzwierciedlają kwestie społeczne i polityczne, a także lokalną kulturę i historię, co czyni je ważną częścią artystycznego i kulturalnego krajobrazu miasta. Ogólnie rzecz biorąc, Graffiti Alley jest świadectwem siły sztuki ulicznej w przekształcaniu przestrzeni publicznych i tworzeniu wspólnoty i tożsamości. Zapewnia legalną, bezpieczną przestrzeń dla artystów ulicznych do wystawiania swoich prac oraz wspiera kreatywność, różnorodność i ekspresję w sercu śródmieścia Toronto. A teraz wracamy do Nowego Jorku, Graffiti Hall of Fame, czyli słynna galeria zlokalizowana we wschodnim Harlemie w Nowym Jorku. Została założona w 1980 roku przez grupę lokalnych artystów, którzy chcieli stworzyć przestrzeń dla siebie i innych twórców graffiti, aby zaprezentować swoje prace w legalnym i szanowanym środowisku. Ściany Graffiti Hall of Fame pokryte są kolorowymi i skomplikowanymi malowidłami ściennymi. Mamy tam różnego rodzaju prace od murali, poprzez różnego rodzaju prace graffiti oczywiście, przedstawiającymi szeroką gamę stylów i motywów. Wiele dzieł jest hołdem dla bogatej historii kultury w East Harlemie, podczas gdy inne wyrażają przesłanie polityczne, jak to zwykle bywa, lub społeczne. Miejsce jest aktywne, miejsce nadal się zmienia, ponieważ nowi artyści pojawiają się, aby zamalowywać starsze dzieła, no to się oczywiście zdarza, brak miejsca to brak miejsca. Miejsce jest zarządzane przez wolontariuszy ze społeczności, którzy pracują nad tym, aby miejsce pozostało szanowaną i bezpieczną przestrzenią zarówno dla artystów, jak i gości. Graffiti Hall of Fame stała się ważnym miejscem dla turystów i miłośników sztuki ulicznej i graffiti z całego świata i odegrała znaczącą rolę w podniesieniu statusu sztuki graffiti z formy wandalizmu do szanowanej formy sztuki. Jedną z unikalnych cech Graffiti Hall of Fame jest coroczna impreza Meeting of Styles, który się odbywa tak naprawdę chyba na wszystkich kontynentach prawie. Hall of Fame gromadzi artystów z całego świata, aby tworzyć nowe dzieła na ścianach galerii. To wydarzenie przyciąga tłumy i stało się ważnym świętem sztuki i kultury graffiti. Graffiti Hall of Fame jest ważną częścią krajobrazu kulturowego Nowego Jorku i miejscem obowiązkowym dla każdego, kto interesuje się historią i ewolucją sztuki graffiti. Pozostajemy w Stanach, czyli ściany graffiti w Venice Beach. Jest to kultowa galeria sztuki na świeżym powietrzu położona w sercu Venice Beach w Los Angeles w Kalifornii. Ściany powstały po raz pierwszy w latach 60. XX wieku jako miejsce, w którym artyści graffiti mogli prezentować swoje prace i od tego czasu stały się głównym celem entuzjastów sztuki ulicznej z całego świata. Same ściany to seria połączonych ze sobą betonowych barier biegnących wzdłuż plaży. Przez lata były one pokryte niezliczonymi warstwami kolorowych i skomplikowanych graffiti obejmujących szeroką gamę stylów i motywów. Jedną z unikalnych cech ścian graffiti Venice Beach jest fakt, że są one całkowicie legalne. Mury są utrzymane przez miasto Los Angeles i są otwarte dla każdego, kto chce na nich tworzyć sztukę. Pomogło to stworzyć poczucie wspólnoty wśród artystów korzystających z tej przestrzeni, a także pomogło podnieść status sztuki graffiti jako szanowanej formy sztuki. Oprócz tego, że są popularnym celem turystów i miłośników sztuki, ściany graffiti Venice Beach były również wykorzystywane jako tła dla wielu filmów, programów telewizyjnych czy teledysków. Stały się ważną częścią krajobrazu kulturowego Los Angeles i nadal inspirują i przyciągają artystów z całego świata. Ameryka Południowa, Valparaiso w Chile. Valparaiso w Chile jest domem dla jednych z najbardziej imponujących dzieł sztuki ulicznej i graffiti w Ameryce Południowej, znane jako kulturalna stolica Chile. Kolorowe i tętniące życiem ulice Valparaiso są pełne murali i tagów, które odzwierciedlają bogatą historię miasta, różnorodną kulturę i aktywizm polityczny. Scena sztuki ulicznej Valparaiso zaczęła się pojawiać w latach 90., kiedy artyści zaczęli wykorzystywać mury i budynki miasta jako swoje płótna. Dziś w mieście odbywa się kilka dużych festiwali sztuki ulicznej, w tym Valparaiso Street Art Festival i Hecho en Casa Festival, jeśli dobrze czytam.
które przyciągają artystów z całego świata do tworzenia nowych dzieł na murach miasta. Jednym z najbardziej charakterystycznych obszarów sztuki ulicznej w Valparaíso jest dzielnica Cerro Alegre, która słynie ze stromych, krętych ulicznych i kolorowych domów. Tutaj odwiedzający mogą zwiedzać wąskie uliczki i klatki schodowe pokryte malowidłami ściennymi, tagami, szablonami, różnego rodzaju wrzutami oraz oglądać pracę niektórych z najbardziej znanych artystów sztuki ulicznych w mieście, jak i myślę na świecie. Sztuka uliczna w Valparaíso to coś więcej niż wizualny spektakl. Odgrywa również ważną rolę w życiu społecznym i politycznym miasta. Wiele malowideł ściennych i tagów to wyrazy protestu i oporu, odzwierciedlającej walkę społeczności klasy robotniczej miasta z nierównościami społecznymi i ekonomicznymi. Ogólnie rzecz biorąc, sztuka uliczna Valparaíso i graffiti stały się integralną częścią tożsamości kulturowej miasta, przyciągając gości z całego świata, którzy przyjeżdżają, aby doświadczyć żywej energii, kreatywnego ducha tego wyjątkowego miejskiego krajobrazu. I teraz szybki przelot do Japonii, Harajuku, położony w dzielnicy Shibuya w Tokio. Słynie z tętniącej życiem kultury ulicznej i sceny modowej, ale jest też domem dla rozwijającej się sceny sztuki ulicznej. Sztuka uliczna tego obszaru to mieszanka graffiti, wlepek, szablonów, murali. Chociaż scena sztuki ulicznej w Harajuku jest stosunkowo nowa w porównaniu z innymi miastami z tej listy, przyciągnęła już wielu utalentowanych lokalnych i międzynarodowych artystów. Jednym z najpopularniejszych obszarów sztuki ulicznej w Harajuku jest Cat Street, ulica przeznaczona wyłącznie dla pieszych, która biegnie od Shibuya do Omotesando. Tutaj odwiedzający mogą zobaczyć różnorodne style sztuki ulicznej, od wielkoformatowych murali po małe wlepki, naklejki i tagi. Mogą oni doświadczyć wyjątkowej energii kreatywności kultury ulicznej Harajuku. Sztuka uliczna Harajuku odzwierciedla eklektyczną i zróżnicowaną społeczność tej dzielnicy i często jest inspirowana przez lokalną modę, muzykę i kulturę młodzieżową. Podczas gdy władze miasta rozprawiają się z graffiti i sztuką uliczną w niektórych częściach Tokio, Harajuku pozostaje tętniącym życiem i przyjaznym miejscem zarówno dla artystów ulicznych, jak i turystów. I wracamy do domu. To było ostatnie miejsce, o którym chciałbym Wam powiedzieć. Jak wspomniałem we wstępie, na pewno wiele jest tego typu miejsc. Chciałem po prostu tutaj urozmaicić nieco, trochę pośmigać po świecie, żeby pokazać Wam, że sztuka uliczna i graffiti jest tak naprawdę wszędzie. Mam nadzieję, że mi się to udało. Jeśli tak uważasz, to zapraszam do lajkowania i komentowania. Bądźcie aktywni, to jest dla mnie największa nagroda za moją pracę. Czekam również na pytania do filmu Q&A. Zapraszam wszystkich na kolejne odcinki. Trzymajcie się, bracia i siostry. Yo!